No to lecimy do zaczarowanej ziemi, gdzie liczę, że będą... że będzie ta dużyczka tutaj do użycia i nowa duszyczka do zdobycia. To drugie jest pewne, to pierwsze zobaczymy. Ale w miarę pasuje, że ona będzie tu. Jeszcze! Nie, nie jeszcze jeden. Dobra, do góry! Odzyskam H P i będzie tutaj dusza? Jest dusza. No i pytanie, gdzie tą drugą użyć? Jak nie tu. No pasowało mi tutaj. A tutaj żadnej nie używałem z tego, co mi wiadomo. To mi nie pamiętam. Muszę dokupić znowu strzały. czterdzieści sztuk. No dobra, może ta duszyczka mi więcej powie. Żebym był pewny, gdzie jej użyć. No golda trochę odzyskałem. Starczy mi bez problemu na te strzały i tak jeszcze jeszcze na plus. Więc mógłbym odkupić sobie właściwie tarczę. Nie przydaje się jakoś mega często, ale no czasem tak. Słyszałem, że król Peregrin schwytał kiedyś węża z Gallowmere. Oto wyzwanie. Otwórz wrota do, na dziedzińcu i sprawdź, czy wąż nadal tam jest. Chyba się nie boisz, co? Okej, czyli muszę tam iść do zamku. No ale pytanie, gdzie użyć tej duszyczki jednej. A, tutaj się spadało z drzewa, dobra. To jednak to drzewo do czegoś służyło. Kolejna duszyczka będzie zrobiona. Więc może jednak wyplatynować mi się dzisiaj nie uda. Mówię, myślałem, że mniej zejdzie na te dusze. Chyba żebym mógł wycho- że mogę wychodzić z leveli. Po oddaniu ich zdobyciu dusz. Czy nie muszę ich kończyć całkowicie. Jak tak, no to bym oszczędził bardzo, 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 bardzo dużo czasu na tym. Tak, wiem, wiem. Hmm. Będzie tutaj gdzieś sklepikarz niedaleko? Bo strzału mi tak trochę brakuje. Tutaj się używa? Tak, to jest tu. Zaraz, co? Plotki były prawdziwe? To już twój problem. Ja nie zamierzam umierać drugi raz. Znowu ten wąż. Nie będę zbierać obu potek. Mam mu uciec, czy mam po prostu przejść mapę? O, otworzyło się. A mogę go zabić. Dobra, czyli tamtego też pewnie mogłem zabić.
Ależ mało zabrakło. Kto by pomyślał, że zabawa w prawda czy wyzwanie może narobić komuś kłopotów. Kolejna dusza ukojona. Jeszcze jakieś chyba trzy mogę zdobyć. Czy dwie? Chyba dwie. Albo jedną. Nie, tutaj i jeszcze w następnej mapie tej pirackiej. Bo w tej jeszcze kolejnej noc zdobyłem duszę. W tym pierwszym, co właśnie odblokowywałem te duszyczki. To trzeba znaleźć kolejną duszę. Że jak będę musiał wszędzie pójść, żeby znaleźć tą kolejną duszę. O, i tu będzie to. Na początku wybijmy tego kapitana. Widziałem już tam przedmiot do użycia. No i użyjmy. To będzie chciała duszyczka? No nic, chyba jednak nie ma tu żadnej wrony. Zaraz, do stu beczek gwoździ jest! Uwaga! Haha, mało brakowało. Tak to się kończy, kiedy statek jest za daleko od morza. Nie mam pojęcia, co to miało być, ale no niech im będzie. Bo może jedna z tych aktualnych duszyczek, które teraz mam, nawet nawiązują. O, jest! Byłem kiedyś kapitanem, ale moja załoga się zbuntowała, bo mówiłem bez pirackiego akcentu. Moja dusza tkwi uwięziona w czasie. Może ten wielki zegar ma... Maga mnie uratuje? On mówi o następnym poziomie chyba. To idziemy w takim razie do kolejnego poziomu, którym jest Maszyna Czasu. I pewnie tutaj będzie przy okazji ten zegar do duszyczki. Więc lecimy tutaj. Przy okazji obie rzeczy będę mógł jednocześnie zrobić. Ale ten cinematic zmula. No i przy okazji kontynuuję fabułę. No nie wiem, czy to jest ostatni level, czy przedostatni, ale zgaduję, że albo to, albo to. No te cinematiki trochę do poprawienia. Gra płynnie chodzi, ale cinematiki tak średnio płynnie. Więc to by mogli też poprawić. Maszyna czasu. Zarok chce rozszerzyć swoje wpływy poza granice czasu. Pomyśl tylko, dokąd mógłby się wybrać do współczesnego Londynu, Egiptu? Możliwości są nieograniczone. To będzie jakiś dziwny poziom, że jakieś oczy nam latają i tak dalej. zero procent. Pierwsza raz mapa do zrobienia na jakiekolwiek procenty. Okej, tam nic dalej nie ma. No to lecimy. Czym to jest?
Okej, takie coś. Tutaj było coś do użycia. Są muszczki. A.
Za pomocą mrocznej magii zwanej nauką Zarok stworzył urządzenie służące do mechanicznego pomiaru czasu. Części tego chronografu są diabelsko skomplikowane. Wypatruj latających czasomierzy i przygotuj się do przestawienia wskazówek głównego zegara.
Okej. Ciekawe jest... Ciekawą strukturę mają te mózgi. Okej, dobra, coś tu jest bardzo mocnego. No dobra. Tu nie przejdę. Zobaczmy, czym jest ten wróg. Jeden z ostatnich. Bo przyjaciół mam wszystkich już, nie? Czy jeszcze jakiś mi brakuje? Nie, mam wszystkich przyjaciół, ale wrogów mi brakowało chyba czterech, jak dobrze mówię. Mm. O, to jeszcze dwóch.
To prawe ręce kapitana piratów, choć sami nie mają prawych rąk. Ich największa zaleta? Nie stanowią poważnego zagrożenia dla pozycji kapitana.
Okej. A to? Gdzie zapomniałem niby? Wroga tego.
Do czego niby służy latające oko bez latającego mózgu? I jak ma meldować o tym, co widzi, skoro nie ma latających ust? Chyba dlatego próbują cię po prostu spalić.
Nie mają sensu życia. No i dobra. Jeszcze dwóch wrogów. No chyba, że gdzieś tutaj. Ten, co tutaj latał, to jest jakiś inny. No to raczej to jest to samo oko. Zły przycisk do skoku. Gram dwie godziny już w to. Dzisiaj. I tak pomyliłem. Hmm, okej. To wygląda jak coś użytecznego. W sensie coś, z czym da się cokolwiek zrobić. Cokolwiek z czymkolwiek. A tutaj mogę przejść. O, kolejny wróg. Chyba. No chyba, że to jest zwykły mechanizm. Tu jest runa i skrzyneczka. Z czymś, co mi się niezbyt przydaje. A tam? Na razie chyba tam nie mogę wejść.
No i pierwszą runę mam zdobytą. Choć nie wiem, gdzie ona jest potrzebna, ale mam. A, tu jest to. A, to jest po prostu takie latające sobie coś, które się wcześniej zaklinowało po prostu. Raczej. No tutaj nie przejdę. Chyba że tu coś. No nie. Co się stało? Muszę przestawić na to i na to, ale... Wait, jak to było? Okej. Ale jak tu wejść? Chyba że da się odbić od tych mózgów. Aha. Dobra. Zobaczmy, co tam jest przy okazji. O, nowy wpis. Co mi się takiego odblokowało? Chyba że to pod czym chwilę temu przychodziłem. Przedostatni wróg, czyli... Co? Latający zegar. Nie, dopiero teraz to mi się odblokowało.
Czas naprawdę leci. Te nakręcane szkodniki pozbawią cię kolejnych minut twego życia. Z każdym wymachem swych wskazówek. Gdy spojrzysz im w tarczę, zobaczysz godzinę swej śmierci. Ale dla ciebie to żadna nowość.
A no. To mogę tu zabijać? Te wskazówki latające? Skoro to są wrogowie podobno. Dziwne, że ich nie mogę zabić. Dobra, tam nie przejdę na razie. To idziemy tam na dół. Dobra. To tak i to... to tak, jeszcze jedno. Okej, jest potka. I coś. To tam na razie nie wejdę, więc no lipnie. Muszę coś ogarnąć przed tym. A tu jest jakie potrzebne? Kombinacja? Mm, dobra. Nawet udało mi się przeżyć. To leci jedno tu, a to dosyć sporo w dół. Ale fajne dźwięki to wydaje przy odblokowywaniu się. Okej. No tu nic nie ma. A. Taki bajer. A po drugiej stronie coś tam jest?
No mapka ciekawie zrobiona. Nie powiem, że nie. Miliard przeszkód, więc coś czuję, że to czasem może być nawet ostatnia mapa. Najgorsze jest to, że tylko jedna potka mi została. Dobra, jakaś runa. Jeszcze jej nie miałem. Umarłem? Czy nie? Nie, dobra, odnowi mi się jeszcze. Tylko mniej pewnie H P. Tak, sto pięćdziesiąt pięć. Czemu on nie szarżuje? Dobra, gdzie jest to oko? No nie wiedziałem. Ich. No to od nowa. Poziom. Tym razem wiem więcej, no ale nadal lipa. O! Pan Pieniążek! Zbierz dziesięć tysięcy złotych monet. Ciekawy moment na zdobycie. Więc kolejny achievement zrobiony. Taki, który grindowałoby się normalnie. Ale że zrobiłem już tyle razy wszystkie mapy, no to poszło na easy. Dobra, rozstrzelajmy ich. Ten sobie poleciał, siną w świat. Co nam książka mówi?
W tej metalowej warowni znajduje się magiczny rydwan, który Zarok nazywa pociągiem. Droga, po której jeździ, prowadzi do kryjówki Zaroka, ale twoją trasę blokują wrota otwierane na kilku przystankach. Pojedź do nich pociągiem, otwórz wrota i udaj się do kryjówki.
Okej. Jeśli tu jest w ogóle duszyczka do zdobycia, no to mam nadzieję, że ją zdobędę. Jak i zrobię wyzwanie z tej aktualnej duszyczki. Razem pójdźmy sobie na drugą stronę. Zobaczyć, co będzie. Poza oczkiem kolejnym. Gdzie to mnie wypcha? No te oczka najbardziej trzeba zbijać. O, znowu jest takie coś. Może się dowiem, jak to wyłączyć. Jest puchar. Co ta czaszka robi? Aha, takie chwilowe przerwanie, jo. O, duszyczka. To ja, Sir Sloane, so, smokobójca, wiesz, ile smoków już zabiłem? No, żadnego, ale możemy to zmienić. Do smoczych y, posągów w sali Zaroka. Nie byłem chyba jeszcze w sali Zaroka, że chyba, chyba że to było to, co było w zeszłym poziomie.
Ale nie było tam chyba smoczych posągów w sali Zaroka. Ale okej. Biuro rzeczy znalezionych. Znajdź wszystkie zagubione dusze. No jeszcze trzeba im pomóc wszystkim. Ale duszyczki same w sobie mam znalezione. Hmm. Chyba trzeba to zrobić jakoś inaczej. A, mogę strzelić do tego po prostu chyba. Ej, to mnie troluje. A może nie mogę wchodzić na to. Wait. Niepotrzebnie przy okazji ten łuk wykorzystuję do tego. Nie, to nie jest tak i właśnie straciłem kolejne H P. Co się dzieje? Chyba że nie mogę się poruszać, albo mam z tego strzelić. Hmm. To jak mam doskoczyć tam? Po to? No tutaj raczej nie doskoczę. A przy okazji to wioski, wiązki niszczy. No tam nie mogę pójść, nie wiem, czy się za bardzo oddalam. Czy co? Aha! Dobra, czyli jednak da się to oddalać. Możesz. I welcome back. Mogę stąd wyjść? Halo? O, dziękuję. No i dobra, mogę tam pójść. Miło. To jak tam ten gold zdobyć, pytanie? Mówię, tutaj nie pójdę, więc powrót. Mogę jeszcze wyżej wejść? Nie, to jest powrót na dół. Leć ostrze. Nie widziałem, że są dwa ostrza. No niepotrzebnie teraz straciłem H P. Właściwie mogę tak przejść. Po co mam ryzykować? Dobra, tutaj potrzebuję łuk, bo tu będą oczka do zbijania. Właściwie stąd mogę już zestrzelić niektóre. Nam tego nie zestrzelić, bo jest za daleko.
Jeszcze jakieś? Dobra, chyba to wszystkie oczka były. No i mam kolejną runę zebraną. Czyli teraz cofnąć się. Lucky, że nie wpadłem w ostrze. To. Dobra, i muszę teraz pójść tam, nie? Czy tam? Tam jest chyba tylko płotka. Dobra. To oddajmy runę i zobaczmy, co będzie dalej. Poza tym, że jest tu kolejka. O, tu jedną runę mogę oddać. O, tu mam tą. Tej niebieskiej nie wiem, czy mam. Ale to mam. To gdzie prowadzi? Nigdzie, czyli wrogowie pewnie będą z tego wychodzić. Strzelam? Nie, niebieskiej nie mam. Dobra, to musimy na początku na zielone polecieć. Przy zielonym pewnie zdobędzie się na niebieskie. Jedzim kolejką. Dobra, trochę złota tam jest i demonów. A nie, to nie demony, to są strzelcy. Mam nadzieję, że trochę tutaj H P się podzyskuje. Pucharek wiem, gdzie jest do zdobycia. To na procenty mi brakują. Dobra, jest ta runa, której potrzebuję. To no, szkoda, że nie ma tutaj healów. Heali. No tarczy nie będę ulepszać. Ale dokupić strzałę mogę bez problemu. I tu to właściwie chyba tyle. Ten pociąg sam przyjdzie? A, tyłem będzie jechać. Można i tak. Dobra. No to... O! Zgadłem, że wrogowie będą stąd wychodzić. Dobra, na coś ta tarcza się przydała. Wszyscy? Chyba wszyscy. Jeszcze siedem procent do dobicia. Czyli jak teraz znowu się wrogowie pojawią albo będą tam po tej drugiej stronie, no to... Mm, będę mógł wrócić po ten puchar. Tylko fajnie, jakby tą jeszcze duszyczkę się udało zrobić tutaj. Zdobyć zdobyłem, no ale żeby zrobić tą, którą już mam do oddania. No i żeby gdzieś tutaj był kill. No i to wygląda, jakbym miał w nich strzelać teraz. Ale nie. Mogę się tu najwyżej obracać. To dziwnie wygląda. Ale łuku mogę na nich poużywać.
O, jest heal! Mogę teraz zebrać kielich, no to zaraz się zbierze, w ogóle dobrze nie pojechało do tyłu. A na początku heal, bo zaraz tu padnę. Po co ja tu w ogóle przyjechałem? Poza tym, że zdobyłem kielich dzięki temu. No i mam troszkę więcej H P. Dobra, pójdźmy tutaj, tą stroną, gdzie są wrogowie. A, dźwignia tu jest. Która robi? Albo kobietą bramę. A dobra, muszę się cofnąć i tak. W każdym razie. O, wrogowie się odnowili. A przynajmniej jeden wróg. Nawet po zrobieniu tej bramy, no muszę się cofnąć po kielich. Tylko pytanie, gdzie się używało, gdzie się będzie używać tej duszy. Bo na pewno gdzieś tu. Swoją drogą jestem ciekaw, czy to jest ten ostatni kielich faktycznie. dwudziesty. No pasowałoby, że dwadzieścia to jest ostatni. I co dostanę? Pytanie też za ostatni kielich. No broni już nie dostanę, bo mam cały arsenał. To najwyżej może ilość H P mi się zwiększy. Bo też jest osiągnięcie, żeby zdobyć największą ilość H P. No chyba, że chodzi w tym o coś innego. Wyjdą znowu wrogowie? O, tym razem wyjątkowo nie. Dobra, cofamy się. Po kielich. To sobie przyleci. Zastanawia mnie ta pusta platforma, o co w niej chodzi. Chyba, że później jakieś latanie będę miał czy coś, żeby to na nią wlecieć. I tam będzie ta dusza użyteczna. Choć tutaj to miało być przy jakimś zegarze. Dobra, i jak zdobyć ten kielich? Może po prostu mogę po niego wejść. Albo po odpaleniu tego się... I odpaleniu tego będę mógł zabrać. Nie. Hmm. Chyba, że ta wiązka ma dotrzeć, ale w jakiś inny sposób do tego. Czemu nie mogę nagle tego zrobić? Muszę na tym? No, na tym.
O! Nie o to mi konkretnie chodziło. Myślałem, że po prostu ma jakoś inaczej uderzyć, ale to też jakaś opcja. O, i się wyłączyło. No i mam kielich. Sala bohaterów czeka. No tutaj nie będę próbować wskakiwać, ale mówię, może będzie podwójny skok albo coś w tym stylu. Nie wiem. Ale wracamy. Mam nadzieję, że nie umrę. Mam dwa pucharki jeszcze, więc właściwie trochę... Znaczy H P, dwa eliksiry, więc trochę H P jest. No i dobra. I co będzie tutaj? Na tej ostatniej bramie? Chyba, że po prostu wyjście z poziomu to będzie. To by miało sens, w końcu mam już pucharek zdobyty. Tylko pytanie, gdzie ta dusza była. Mówię, strzelam, że to jest koniec poziomu. Mam rację? Mam rację. To był koniec poziomu. No to będę musiał znaleźć gdzieś tam miejscówkę na tą duszę ostatnią.
Pokazałeś, że się myliliśmy.
O!
Może jest ci przeznaczone zostać bohaterem. Może zdołasz pokonać Zaroka.
Może.
Może mieszkańcy Galomer nigdy nie dowiedzą się o twych błędach przeszłości i zostaniesz bohaterem ludu. Czas twej banicji dobiegł końca. Witaj w nowym domu, Sir Danielu Fortescue.
Thank you. Gargulcu, który się na mnie wkurzał przez całą grę. Czyli są wszystkie pucharki. Mój posąg jest już lity. No i pogadajmy sobie po raz ostatni tutaj z kimś. Znaczy chyba po raz ostatni. Z osobą, która była dla mnie najmilsza.
Danielu, całe szczęście, że wciąż jesteś bezpieczny. Mam coś dla ciebie, choć niestety nie mam pojęcia, czy do czegoś ci się przyda.
A nie powinienem dostać nic za wszystkie króle pucharów właśnie. Bierz wszystkie nagrody za kielichy. Właściwie myślałem, że po prostu za wszystkie kielichy. Nie wiem w ogóle, co ja dostałem. Dostałem jakiś item czy coś? No to mam trzy dusze. Zarokowe smoki, zegar wszechczasów, uwolniony leśny kupiec. No ten uwolniony leśny kupiec to, to musi być chyba gdzieś... Mm, tam. W tym lesie, w którym byłem pełno razy. Ten zegar, no to w tej mapie, co teraz byłem, a te smoki, no to pójdę jeszcze raz do jego komnaty. Dobra, tutaj nic więcej nie zrobię. Posąg się zrobił lity. Najmniej ludzko wyglądam.
W ogóle nieludzko. No ale dobra. Czyli już nigdy tego miejsca nie odwiedzę. Nigdy, przenigdy. W życiu. Właściwie nie, dobra, tarczę mogę akurat naprawić. Więc wyjdź z tego miejsca.